Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. I dziś zapraszam Was na gravelową rundkę po Przemęckim Parku Krajobrazowym. Zapraszam serdecznie do oglądania. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja w miarę upływu sezonu rowerowego odczuwam coraz częstsze i większe znudzenie podczas wycieczek takich wkoło komina, kiedy jeżdżę sobie jakimiś tam swoimi utartymi ścieżkami. No wydaje mi się, że to jest takie dosyć naturalne zjawisko i podejrzewam, że u Was też, a przynajmniej u części takie sytuacje mają miejsce. Dlatego w ostatnim czasie zacząłem sobie kombinować z trasami, które nie są jakoś bardzo daleko oddalone od mojego miejsca zamieszkania, no ale do których na dojazd rowerem by trzeba było poświęcić trochę czasu, więc wybieram po prostu wariant dojechania samochodem i eksplorowania w ten sposób nowych terenów w trochę dalszych okolicach swojego miejsca zamieszkania. I dziś właśnie ma miejsce jedna z takich wycieczek, a konkretniej dzisiejsza wycieczka to 50-kilometrowa pętla po Przemęckim Parku Krajobrazowym, którą wykreśliłem w trochę inny sposób niż dotychczas. Mianowicie użyłem do planowania tej trasy dwóch aplikacji, i Stravy, i Komoota. A w jaki sposób połączyłem te dwie aplikacje do planowania tej trasy? Z racji tego, że Komoot nie ma wbudowanej heatmapy, to na początku planowania dzisiejszej trasy posiłkowałem się Stravą, gdzie właśnie się sugerowałem głównie heatmapą. Oj! No, trochę piasków też, jak widać, się trafia. A więc sugerowałem się heatmapą podczas planowania tej trasy, czyli najbardziej popularnymi ścieżkami w okolicy.
najwięcej uczęszczanymi przez rowerzystów. I dopiero kiedy miałem już tak wykreśloną wstępnie trasę, wyeksportowałem ją do pliku GPX i zaimportowałem do Komoota, aby tam nanieść lekkie poprawki, poszukać jakichś dodatkowych atrakcji w okolicy, bo tutaj pod tym kątem niestety Strava przegrywa z Komootem, dlatego zdecydowałem się na takie kombo. Jak to finalnie wyjdzie, zobaczymy. Generalnie dzisiejsza rundka to jest w znacznej większości, około 70% ścieżki leśne, jakieś tam szutrowe. Asfalt to dosłownie niezbędne minimum jako łączniki. Tak więc nie nastawiam się tutaj na żadne wyniki, na żadne super tempo. Po prostu na delektowanie się tą jazdą, podziwianie widoków. Trasa starałem się też zaplanować tak, żeby prowadziła jak najwięcej po lasach, ponieważ dzisiaj mamy kolejny upalny dzień. Ma być ponad 30 stopni, więc jazda w cieniu drzew na pewno wyjdzie tutaj na plus. No i to tyle. Dziś nie będę za dużo gadał. Postaram się dużo więcej ponagrywać widoczków, jakichś przebitek. Mam nadzieję, że dzisiaj też trochę polatam i postaram się Wam pokazać te rejony z jak najlepszej rowerowej strony. Także już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Lekko odbiłem z trasy pod góreczkę na wieżę widokową na żwirowni. O taką. Jest to jedna z atrakcji, której Wam nie polecam, bo trzeba kawałek pod góreczkę jednak podjechać, a na wieżę i tak nie wejdziecie. Przejazd przez wielkopolskie Mielno, czyli Boszkowo. Jak widać, bezproblemowy. Z rana jeszcze mało ruchu. Większość ludzi jeszcze spała chyba. W każdym bądź razie przez całą miejscowość prowadzi ścieżka rowerowa, na której niekoniecznie poruszają się tylko rowerzyści, ale o tak wczesnych porach jest to jeszcze w miarę przejezdne. Podejrzewam, że w południe, na weekend może być trochę gorzej. Także opuszczamy Boszkowo i kierujemy się w stronę bardziej gravelowych odcinków dzisiejszej trasy.
No powiem wam, że póki co, no nie chcę zapeszać, ale trasa mi się bardzo podoba. Bardzo fajnymi ścieżkami. Trafiają się co prawda delikatne akcenty piaskowe, ale to dosłownie małe fragmenty i do przejechania. Ani razu jeszcze nie musiałem schodzić, żeby gdzieś tam prowadzić rower, także przy takiej grubszej oponie w granicach 40 C spokojnie można to przejechać. No ale tutaj jazda takimi wąskimi ścieżkami. No teraz trochę korzeni, ale poza tym no to zobaczcie. No coś pięknego. Jest na 300 metrów stąd znajduje się Zagroda Rzeźbiarza, czyli jedna z kolejnych atrakcji, którą mamy dzisiaj na trasie. Także jak widzieliście, galeria jest czynna codziennie, za niewielką opłatą. Ja co prawda nie mam tyle czasu, żeby tam chodzić i zwiedzać. O, ale jaskółek. Ale jak będziecie tutaj w okolicy, to myślę, że warto sobie zajrzeć, jeżeli będziecie mieli trochę więcej czasu. A ja już nie przedłużam, tylko udaję się dalej w stronę kolejnych gravelowych odcinków dzisiejszej trasy.
Okej, pomału kończymy tą naszą gravelową rundkę dzisiejszą. Powiem Wam szczerze, że dawno nie byłem tak zadowolony z zaplanowanej przez siebie trasy. Chyba ten patent z planowaniem najpierw na Stravie, na podstawie heatmapy, a później eksportowaniu do Komoota i tam sobie jeszcze delikatnym dopieszczaniu pod kątem atrakcji chyba się sprawdził. Naprawdę cała trasa bardzo fajna, z okazjonalnymi tam gorszymi fragmentami piaskowymi czy bardziej nierównymi, ale to były takie dosłownie kilkudziesięciometrowe fragmenty, które mimo wszystko były spokojnie do przejechania. Ani razu nie musiałem schodzić, prowadzić roweru. Odcinki szosowe w dzisiejszej trasie to były tak naprawdę tylko niezbędne łączniki, a cała reszta trasy, jaka tylko była możliwa, to czysty gravel. Piękne leśne ścieżki, polne, leśne, wśród stawów, kilka fajnych widoków, co też starałem się Wam pokazać między innymi w ujęciach z drona. No generalnie naprawdę, naprawdę jestem zadowolony. Fajna 50 w spokojnym tempie, bez napinki na jakąś średnią i tym podobne rzeczy. Tego chyba było mi trzeba. I niby 32 stopnie, a jakoś dzisiaj ta temperatura nie doskwiera. Dużo w lesie, właśnie w cieniu drzew, także naprawdę, naprawdę super się jechało. Także jeżeli jesteście gdzieś tutaj z bliskich rejonów, okolic, no to link do trasy podrzucam Wam na dole w opisie. I no serdecznie polecam. Jedynie możecie pominąć sobie ten fragment wieży widokowej, gdzie trzeba lekko podjechać pod górkę. W sumie po nic, bo najwyżej nie wejdziecie. Jest zdemontowany pierwszy segment schodów, żeby nikogo nie podkusiło. Także to możecie pominąć. A cała reszta jak najbardziej do polecenia. Dużo punktów na trasie gastronomicznych, także tutaj z tym też nie powinno być problemu. Generalnie bardzo polecam. Jest to moja pierwsza tego typu rundka gravelowa tutaj w tych okolicach, ale widzę tutaj naprawdę spory potencjał i myślę, że jeszcze tutaj zawitam. Być może jeszcze tego lata, a jeśli nie, to na pewno w bliższym lub dalszym czasie na pewno jeszcze się tutaj pojawię. Tyle na dziś ode mnie. Mam nadzieję, że film się podobał i zainspiruje Was do wycieczek w tych rejonach. A ja już nie przedłużam i żegnam się z Wami standardowo, życząc Wam miłego dnia, popołudnia czy też wieczoru, w zależności kiedy oglądacie to wideo. I do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!